Deszcz lał jak z sebry tamtego listopadowego wieczoru, kiedy pociąg wtoczył się na dworzec centralny w Warszawie. Michał wysiadł z walizką w ręku, mokry do suchej nitki, a serce mu waliło tak mocno, że zagłuszało huk miasta. Miał 22 lata, pochodził z małego miasteczka na Podkarpaciu, gdzie wszyscy się znali, a sekrety nie miały szans na przetrwanie. Rodzice dowiedzieli się o nim wszystko, o tym, że kocha mężczyzn, o tym liście, który zostawił na stole w kuchni. Nie jesteś już naszym synem, napisał ojciec w SMS-ie, który przyszedł, gdy Michał był już w drodze. Matka nawet nie odpisała. Porzucili go, tak po prostu, w obcym mieście, gdzie nie znał nikogo. Stał na peronie, patrząc, jak tłumy mijają go obojętnie. Warszawa wydawała się ogromna, zimna, nieprzyjazna. Nie miał gdzie iść, pieniędzy starczyło na kilka dni w tanim hostelu. Usiadł na ławce pod daszkiem, zacisnął dłonie na walizce i po raz pierwszy poczuł, co znaczy prawdziwa samotność. Łzy mieszały się z deszczem na jego twarzy. Myślał o tym, jak wszystko się posypało, o tym chłopaku z liceum, z którym spotykał się w ukryciu, o plotkach, które dotarły do domu. Rodzina, która zawsze była blisko, nagle stała się wrogiem. Lepiej umrzeć niż tak żyć, szeptał do siebie, ale wiedział, że musi walczyć. Następnego dnia zaczął szukać pracy. Warszawa nie czekała, kawiarnie, bary, sklepy. W końcu trafił do małej księgarni na Nowym Świecie. Właściciel, starszy pan o siwych włosach, spojrzał na niego z zrozumieniem. Masz oczy kogoś, kto ucieka, powiedział. Michał nie zaprzeczył. Dostał pracę na pół etatu, układanie książek, sprzątanie. Wieczorami wracał do hostelu, gdzie dzielił pokój z obcymi ludźmi. Jadł chleb z serem, oszczędzał każdą złotówkę. Ale miasto powoli go wchłaniało, spacery po Starym Mieście, Łazienki Królewskie jesienią, zapach kawy z ulicznych kawiarni. Pewnego wieczoru, w grudniu, kiedy śnieg przykrył ulicę białym puchem, wszedł do małej kawiarni na krakowskim przedmieściu, żeby się ogrzać. Siedział przy oknie, patrząc na przechodniów, gdy podszedł do niego kelner. Co podać? Zapytał głosem ciepłym jak gorąca czekolada. Michał podniósł wzrok i zamarł. Chłopak miał może 25 lat, jasne włosy opadające na czoło, oczy zielone jak Wisła wiosną. Nazywał się Kuba. Uśmiechnął się szeroko, a Michał poczuł, jak coś w nim pęka, ta samotność, ten strach. Rozmawiali dłużej, niż powinni. Kuba przyniósł mu kawę na koszt firmy, usiadł na chwilę w przerwie. Opowiedział o sobie, pochodził z Łodzi, studiował grafikę, pracował tu, żeby się utrzymać. Michał nie powiedział wszystkiego od razu, ale coś w spojrzeniu Kuby mówiło, że rozumie. Spotkali się znowu, przypadkiem, a potem już nie przypadkiem. Spacer po zaśnieżonym Powiślu, rozmowa o książkach, o marzeniach. Kuba nie naciskał, ale Michał czuł, że może mu zaufać.
Z czasem hostel zamienił się na małe mieszkanie na Pradze, które wynajęli razem z innymi studentami. Michał awansował w księgarni, zaczął studiować zaocznie filologię polską. Kuba rysował, projektował okładki. Ich związek rodził się powoli, w cieniu strachu Michała przed odrzuceniem. Bał się, że i to się posypie, że Kuba odejdzie, gdy dowie się o rodzinie. Ale Kuba został. Trzymał go za rękę pod stołem w kawiarni, całował w czoło wieczorami. Jesteś moim domem, szeptał. Rok minął szybko. Michał próbował dzwonić do rodziców, cisza. Siostra odebrała raz, powiedziała, nie wracaj, tato by cię zabił. Bolało, ale Warszawa leczyła rany. Przyjaciele Kuby stali się jego przyjaciółmi, grupa młodych ludzi, którzy nie oceniali. Święta spędzili sami, z choinką w mieszkaniu, prezentami pod spodem. Michał płakał wtedy w nocy, ale Kuba przytulał go mocno. A potem przyszła wiosna. Kwiaty w parkach, dłuższe dni. Kuba zabrał go na spacer nad Wisłę. Siedzieli na murku, patrząc na wodę. Michał, powiedział poważnie, kocham cię bardziej niż myślałem, że można kochać. Michał spojrzał na niego, serce mu stanęło. Wiedział, co będzie dalej. Tamtego wieczoru nad Wisłą Kuba uklęknął na jedno kolano, wyciągnął małe pudełko z pierścionkiem, prostym, srebrnym, z grawerem ich inicjałów. Czy zostaniesz ze mną na zawsze? Zapytał drżącym głosem. Michał nie mógł mówić, łzy spływały mu po policzkach. Skinął głową, przytulił Kubę tak mocno, że prawie go udusił. Byli zaręczeni. W obcym mieście, które stało się ich miastem, znaleźli siebie. Ale radość mieszała się z lękiem. Michał wiedział, że ślub, nawet symboliczny, bo w Polsce nie było małżeństw jednopłciowych, to wyzwanie. Chciał, żeby rodzina wiedziała, ale bał się reakcji. Kuba przekonywał, to nasze życie, nie ich. Planowali ceremonię humanistyczną w małym pałacyku pod Warszawą, latem, z przyjaciółmi. Zaproszenia wysłali do wszystkich, nawet do rodziny Michała listem, z nadzieją, że choć ktoś przyjdzie. Przygotowania trwały miesiące. Michał rzucił się w wir, wybieranie garniturów, kwiatów, muzyki. Kuba projektował zaproszenia, piękne, z motywem Wisły i mostów. Mieszkanie wypełniło się śmiechem, planami. Michał czuł się silniejszy, ale noce przynosiły koszmary, ojciec krzyczący, matka odwracająca się. Budził się zlany potem, a Kuba zawsze był obok. W końcu napisali do siostry Michała, Anny. Ona jedna czasem odpisywała na wiadomości. Przyjdźcie, proszę, błagał Michał w liście. Odpowiedź przyszła po tygodniu. Nie wiem, czy dam radę. Oni są wściekli.
Ale w głosie Anny, gdy zadzwoniła, było wahanie. Lato nadeszło szybko. Czerwiec, ciepłe dni, zapach jaśminu w powietrzu. Przyjaciele pomagali, dekoracje, tort, muzyka. Michał i Kuba wybrali garnitury granatowe, identyczne, symbol jedności. Próba ceremonii, śmiech, nerwowość. Nie uciekniesz mi, ożartował Kuba. Dzień przed ślubem Michał nie spał. Siedział na balkonie, patrząc na światła Pragi. Myślał o drodze od porzuconego chłopaka na dworcu do mężczyzny, który ma wszystko. Kuba podszedł, objął od tyłu. Jutro będzie najpiękniejszy dzień, powiedział. Rano, w dniu ślubu, niebo było błękitne, słońce grzało delikatnie. Pałacyk w Konstancinie, otoczony ogrodem, kwiaty wszędzie. Goście przybywali, przyjaciele, koledzy z pracy, znajomi z uczelni. Michał stał w pokoju, poprawiając krawat, serce mu łomotało. Kuba w drugim pokoju, nie widzieli się jeszcze w garniturach. Ceremonia zaczynała się o 16:00. Goście siedzieli w ogrodzie, pod altaną. Muzyka, delikatny fortepian. Michał wszedł pierwszy, prowadzony przez przyjaciółkę. Patrzył przed siebie, na Kubę, który czekał przy ołtarzu. Wyglądał olśniewająco, uśmiech szeroki, oczy błyszczące. Gdy się spotkali, wzięli za ręce. Celebrans zaczął mówić o miłości, o drodze przez trudności, o akceptacji. A potem Michał spojrzał na tłum. I zamarł. W ostatnim rzędzie siedziała Anna, jego siostra. Sama. W eleganckiej sukience, z bukietem w ręku. Łzy w oczach. Skinęła mu głową, uśmiechnęła się słabo. Anna przyjechała sama. Rodzice nie wiedzieli, powiedziała później. Nie mogłam nie przyjść, szepnęła, gdy podeszła po ceremonii. Michał objął ją tak mocno, że prawie płakali oboje. Kuba uścisnął jej dłoń, podziękował. To był pierwszy krak w murze, który rodzina zbudowała. Ceremonia trwała, przysięgi. Michał mówił drżącym głosem, od dnia, kiedy wysiadłem z pociągu samotny i przerażony, do dziś ty byłeś moim światłem. Obiecuję kochać cię w każdym dniu, w radości i smutku. Kuba odpowiedział, znalazłem cię w kawiarni, a pokochałem na zawsze. Będę przy tobie, zawsze. Wymienili pierścionki, pocałowali się delikatnie, wśród oklasków. Przyjęcie, stoły w ogrodzie, śmiech, tańce. Anna siedziała z nimi, opowiadała o domu. Tato jest uparty, mama tęskni, ale boi się powiedzieć.
Michał słuchał, serce mu pękało i leczyło się jednocześnie. Goście wznosili tosty za miłość, za odwagę. Wieczór przyniósł zachód słońca, czerwony nad drzewami. Michał i Kuba tańczyli pierwszy taniec, powoli, wtuleni. Świat wokół zniknął. Ale w tle czuł obecność siostry, znak, że nie wszystko stracone. Noc minęła na zabawie. Gdy goście zaczęli się zbierać, Anna podeszła znowu. Zadzwonię do mamy. Opowiem jej. Michał przytulił ją. Dziękuję, że jesteś. Miesiąc miodowy spędzili w Górach Świętokrzyskich, w małym domku. Spokój, spacery, rozmowy do świtu. Michał czuł się wolny po raz pierwszy. Wrócili do Warszawy. Życie toczyło się praca, studia, wspólne wieczory. Ale coś się zmieniło. Anna dzwoniła częściej. Opowiadała, jak matka płacze po nocach, jak ojciec milczy, ale słucha. Jesienią przyszedł list od matki. Drżącymi literami, synku, tęsknię. Nie wiem, jak to naprawić, ale chcę spróbować. Michał czytał go Kubi, obaj płakali. Spotkanie zaplanowali na neutralnym gruncie, kawiarnia w Warszawie. Matka przyjechała sama. Blada, nerwowa. Michał czekał z Kubą. Gdy weszła, stanęła w drzwiach. Michał. Powiedziała łamiącym się głosem. Podszedł, objął ją. Płakali wszyscy troje. Rozmowa była trudna. Matka przyznała, baliśmy się, co ludzie powiedzą. Ale strach przed utratą ciebie był większy. Ojciec jeszcze nie gotowy, ale matka obiecała walczyć. Z czasem ojciec złagodniał. Telefon raz, potem wizyta. Sztywna, ale była. Rok po ślubie Michał i Kuba kupili małe mieszkanie na Mokotowie. Stare, do remontu, ale ich. Wieczory spędzali malując ściany, śmiejąc się z błędów. Rodzina powoli wracała, matka przyjeżdżała często, pomagała. Ojciec raz, na urodziny Michała. Milczał dużo, ale podarował album ze zdjęciami z dzieciństwa. Anna wyszła za mąż, zaprosiła ich na ślub. Siedzieli w pierwszym rzędzie, jak rodzina. Michał awansował kierownik księgarni. Kuba dostał zlecenia na grafikę dla dużych firm. Żyli normalnie, kochali się głęboko. Ale cień dawnego bólu pozostał. Michał czasem budził się w nocy, wspominając dworzec. Kuba zawsze przytulał. Pewnego dnia matka zadzwoniła, ojciec chce was zaprosić na święta. Do domu.
Michał zamarł. Kuba skinął głową, jedźmy. Wigilia w starym domu na Podkarpaciu. Napięcie w powietrzu. Ojciec siedział przy stole, blady. Gdy weszli, wstał. Synu, powiedział i objął Michała. Płakał. Przepraszam. Byłem głupi. Kuba stał z boku, ojciec podał mu rękę. Witaj w rodzinie. Wigilia cicha, ale ciepła. Rozmowy ostrożne, ale szczere. Po tamtej wigilii wszystko się zmieniło. Rodzina akceptowała, choć nie idealnie. Ojciec nigdy nie mówił dużo o ich związku, ale był na urodzinach, na rocznicach. Michał i Kuba adoptowali psa, potem myśleli o dziecku, surogatka za granicą, plany. Życie płynęło, podróże, praca, miłość. 5 lat po ślubie zorganizowali dużą rocznicę. Zaprosili wszystkich, przyjaciół, rodzinę. Pałacyk znowu, ogród w kwiatach. Goście liczni. Rodzice Michała siedzieli w pierwszym rzędzie. Matka płakała ze szczęścia, ojciec uśmiechał się. Michał i Kuba odnowili przysięgi. Dziękuję, że mnie znalazłeś w tym obcym mieście, powiedział Michał. A potem ojciec wstał, wziął mikrofon. Milczał chwilę. Kiedyś porzuciłem syna. Bałem się. Ale dziś widzę, że miłość nie zna granic. Jestem dumny z was obu. Sala zamilkła, potem oklaski. Tamten toast ojca uciszył wszystkich na zawsze. Nikt nie spodziewał się takich słów z jego ust, łzy płynęły po twarzach matki, Anny, przyjaciół. Przyjęcie trwało do świtu. Tańce, śmiech, opowieści. Michał patrzył na Kubę, na rodzinę, na życie, które zbudowali z niczego. Z porzuconego chłopaka w deszczu stał się mężczyzną spełnionym. Warszawa, obce miasto, stało się domem. Miłość zwyciężyła. Koniec końców, rodzina nie tylko wróciła, stała się lepsza. A oni żyli szczęśliwie, w świetle, bez cieni.